Witam kolegów, koleżanki hodowców. Dzisiaj troszkę o rozpłodzie opowiadamy, jak to u mnie wygląda. Gołąbki były połączone w poniedziałek. Dzisiaj mamy czwartek. Także dzisiaj już czwarty dzień. Wszystkie pary połączone bez problemu. Dużo było zmieniane par. Coś koło tylko dziesięciu zostało stałych, które są z sobą już jakiś czas, bo nie ma potrzeby, żeby je po prostu rozłączać. A nowości oczywiście, jeśli w tamtym roku nie za bardzo się sprawowały, młode czy roczniaki, no to trzeba było oczywiście przeparować. Raczej myślę, że wszyscy to tak robią. Ameryki nie odkrywam oczywiście. No i tak, tu jest dwanaście par. Gołąbki starsze, gołąbki młodsze. Przeważnie na przemian połączone, starsze z młodszymi. Puszczane są tak samo jak w gołębniku lotowym na mijankę, na zmianę. Celki już wszystkie mają opanowane. Tu jest nowość. Mój gołąbek. Karteczki takie mam porobione przy celkach. Super mój lotnik z dziewiątego roku. Samiczkę dostał nową, młodą, bardzo śliczną. Od kolegi Gabrysia, którego pozdrawiam. Ten gołąb szczególnie na lotach daleki właśnie fajnie się sprawował, także dlatego dałem mu też taka samiczka, która ma predyspozycję do takich właśnie lotów. Tak. To jest taki gołąb mój starszy z gołębi Grimme. Samiczka odkupiona na W G Koziogłówkach kiedyś, córka Messiego. Tu jest drugi Grimme gołąbek. Znaczy już po oryginalnej Grimma, po całej parze Grimme gołębi. U mnie uchowanych. Samiczką, która była kiedyś czołową lotniczką oddziału i okręgu. siedemdziesiąt sześćdziesiąt osiem. To jest gołębi Grimme i Mazura Zbyszka.
Tu jest cała parka y, gołębi nabywanych. Samczyk jest starszy u mnie z jedenastego roku od kolegi Sajka. Też kolegę pozdrawiam, bardzo się fajnie mi te gołąbki sprawują. Samiczka, samiczka jest ta właśnie z tyłu od Kohorna. Ta para już była z sobą, ale znowu połączyłem. Udało mamy takiego mojego lotnika wybitnego, na, szczególnie na maratonach. Gołąbek zawsze lubię w oddziele czołowo siadać. A że jest jedenastego roku, no to oczywiście będzie mu dość. No i też dałem gołąbka, które yy, u kolegów łepuchów na maratonach super siadają. Takie zestawienie kolejne. Tu jest też samczyk z gołębi kolegów łepuchów, samiczką z Messiego. No i tak dalej. Tu jest jego brat. Jest jego braciszek tamtego właśnie u dołu. To z myślą wszystko o dalekim dystansie. Już po tej gąbka mi się fajnie pokazują. Tu jest taka moja starsza samica Sroka, matka Messiego. W tym roku zrobiłem zmianę, dostała innego samczyka, młodszego. Tu jest znowu syn Messiego, razy samiczka z gołębi od Arka Dudka. Też ładna parka. No tak te parki wyglądają. Tu jest znowu też taki mój wybitny lotnik z jedenastego roku z samicą też z Messiego. To jest tamtej siostra właśnie co chwilę temu była. Także jak widzicie, potencjał dość ciekawy. Nowe nadzieje, nowe parki. Idziemy do drugiego boksu. A tu jest druga część rozpłodu. Podobnie jest porobione jak tamok. Doły są wolne, celki są niepotrzebne, bo nie mam aż tyle gołębi. Także w tym boksie jest dziesięć par. Tu jest też samczyk kapitalny, mój lotnik, który ma nawet zaliczoną Brukselę. To jest po pięćsetce z Grimme gołębi. Razy samiczka, córka Messiego bezpośrednio, też super lotniczka. Nowe zestawienie tej pary. Tu jest też znowu synek Messiego.
Samiczka z moich gołąbków sześćdziesiąt cztery zero pięć, to jest z drapy gołębi. Nowe zestawienie. Tu jest znowu od kolegi Dudka. Dudek na Sajka gołębie z Mielca. Tu jest parka. Samczyk jest od Krzyśka Węglowskiego. Yy, z Fiony. Z gołąbka, który był na Spartakiadzie czy na Olimpiadzie. Jakoś tak, na pewno bardzo wysoko w Polsce. I ma samiczkę z gołębi od Krzyśka Łepucha. To jest kolejna para. Tu jest nowe połączenie. Tu jest nowe połączenie, jest troszkę ciemno, pewnie nie będzie widać. Schowały się. To jest ten Mielczarek, tam u mnie w tamtym roku był w boksie. W tym roku dostał, dostał celkę, ale się pochowały, ani ich nie widać. No, nie chcą się prezentować. O, teraz może będzie go troszkę widać. Samiczkę dostał od kolegi Marcina Kapinosa gołębi. Tu jest też kolejny gołąb z pięćsetki. Grimme razy gołębie Trzaska Marek. Tu jest jeszcze jeden gołąbek. Jedna para węgląc Krzyśka Węglowskiego. No i tak to się ma. No, tu jest z Kapinosa i Zbyszka Kociuby. Troszkę ciemno, nie widać jest. Cień rzuca się od żarówki i nie jest tak za efektownie widać. No ale mniejsza o to. Kolejna para. A tu mam parki, które będą za parę dni wyrozdzielane. Będą tylko siedziały sobą pięć dni, żeby się po prostu połączyły i będę je rozdzielał z tego względu, że będą miały wszystkie jajka podkładane z gołębi, które są w tej chwili w boksach. Tam nagram później filmik z, tych, z tych boksów jeszcze. Także wszystkie jajka tamtych zabierę, tutaj popodkładam. Tu się młode będą chowały w tym czasie. A tamte się znowu tam poniosą.
I tym sposobem szybko będę chciał mieć kolejny lęk. Tu jest też samczyk bardzo śliczny od kolegi Gabrysia. No i z na Messiego, także para na, na pewno bardzo fajna, no ale, ale niestety pierwszy lęk muszę tej inne gołąbki będą miały, ale później pewnie dam im szansę też wychować. To jest od Darka Marciszewskiego parka, samiczka z takim bardzo też fajnym moim lotnikiem dwadzieścia, dwadzieścia dziewięćdziesiąt trzy. Gołąb niedawno jest w rozpłodzie przeniesiony. Jeden z moich lepszych lotników, jakim mi się udało wychować po gołąbkach od Marka Trzaski. Tam z tyłu jeszcze jedna. Także widzicie, jest tych par troszkę. W sumie jest ich trzydzieści pięć. W tym dziesięć par będzie na tą chwilę służyło jako mamki. Myślę, że kwestia czasu. Jajeczka powinny być, myślę, już za parę dni. Dzisiaj jest dzień czwarty, także zaraz po niedzieli będą jajka. Gołąbki się fajnie, fajnie wyglądają. Zdrowiutkie, także myślę, że lęgi będą udane. Ta samiczka jest od Roberta Lecha, a samczyk od Durka, Dudka Arka. Pozdrawiam kolegę Arka. No. Także jak koledzy, koleżanki widzą, nie ma jakichś szczególnych może warunków mówię w rozpłodzie, ale, ale mi się wydaje, że wszystko to, co mają takie boksiki spełnić, to spełniają. Samczyki oczywiście przeważnie są w tych samych celach, co były rok temu. Tam są małe zmiany, ale to są dwie, trzy sztuki chyba. Zawsze tak robię, że samczyki mają te same cele, a samiczki przekładam w ten sposób, że jak na przykład jest w tamtym boksie, dodaję do tego boksu albo, albo tamtego pierwszego. Tak, żeby oczywiście samica nie pamiętała swojej starej celi, żeby nie narobiła jakiegoś bałaganu. Także trzeba takie rotacje robić z samicami szczególnie, bo jak będą dawane w tym samym boksie jak tu u mnie, to na pewno by ciężko było coś uchować cokolwiek, bo na pewno by wybijała jajka tamtej samicy, która by ją zastąpiła. Tak, i teraz za chwilę robimy zmianę. Celka dwadzieścia jeden będzie zamknięta, dwadzieścia dwa będzie otwarta, no i tak na przemian cały czas. Jutro podobnie, aż do niesienia jajek. Jajka będą poniesione, wtedy dopiero będę puszczał wszystkie razem. Będę otwierał wtedy wolierę. Tam z tyłu jest wolierka, ja widzicie. A tak to sobie siedzą zamykane w tych boksach.
No, także, także koledzy, na tą chwilę chyba tyle, no co tu więcej można opowiadać, no. Wszystko się okaże dopiero na lotach, wiadomo. I jak te zestawienia były poukładane, czy trafiłem, czy nie trafiłem. <laughs> Bo się może nieraz wydawać, że może być parka jakaś, rodzice, rodowody piękne i w ogóle, a się okaże, że, że jednak nie spasowały do siebie i, no i nie będzie jakiegoś tam efektu takiego, jaki by się chciało. Także nie ma co wróżyć. Co będzie, to się okaże. Wszystkie postaram się, żeby wychowały po te cztery mutki dla mnie na loty, także, także będzie na czym sprawdzać. Kolejny rok i kolejne nowe nadzieje. Ja we wszystkich hodowlach. Ja we wszystkich hodowlach, no nie panowie i panie. O, teraz mają miskę, widzicie, u dołu. Będą jajka, będą młodziki, daję miskę na górę. Wtedy sobie u góry siedzą. Także też fajny sposób. Yy, także jest wtedy nadzieja, że młodziki nam nie rozwalą jajek, bo tam raczej na górę im się nie będzie chciało wchodzić, no bo i po co. Także to jest też dobry sposób. Troszkę to mówię, może tak mówię, komuś się wydawać, że wszystko jest oczywiste, ale, ale znając życie, dużo hodowców ogląda też takich, którzy, którzy nie do końca wiedzą, że tak można sobie zrobić i dzięki temu można uniknąć jakichś, jakichś strat w jajkach. Także na pewno komuś taki filmik też się przyda, przyda. Także byłoby tyle. Zaraz pójdziemy jeszcze do boksików, nagramy i wrzucimy ten filmik. Zobaczymy, co się dzieje tam w tych boksach. Także pozdrawiam na razie wszystkich. Dobry lot.